Do góry, do góry. Odblokować przejście do rury. Sama nie czuję, kiedy rymuję, yo. Płonie, płonie, płonie. I wybuchła w złym miejscu. Gratulacje, Red. Śpiące bomby z fezami. To <laughs> najlepsze, co mogło powstać. What the fuck? Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z World of Goo. Jesteśmy w rozdziale czwartym, czyli Infostrada. Wszystko się tutaj totalnie pozmieniało. Chociażby Światowa Korporacja Glut zmieniła się teraz w moją wirtualną Światową Korporację Glut. Może zobaczmy, jak to wygląda. <laughs> Wersja beta. Teraz wszystko będzie kompletnie inne, jak widzicie. Wow. Taka fajna muzyczka w ogóle. To takie stare gierki przypomina trochę na, na myśl. Musisz być połączony, żeby zobaczyć innych graczy. Tak jest. Witaj w mojej wirtualnej światowej korporacji Glut. To jedna z tych nowych antywirusowych kampanii reklamowych. Menadżerowie twierdzą, że to teraz kręci wszystkie dzieciaki. Podobno pewnego dnia będziesz mógł stworzyć własny awatar, taką cyfrową kopię siebie i kupować przez internet wirtualne czapki i buty i rozmawiać z awatarami innych ludzi o różnych rzeczach, jak na przykład nowych wirtualnych ubraniach oraz nowych produktach Światowej Korporacji Glut. Witamy w wirtualnej rzeczywistości. Najlepszej rzeczywistości ze wszystkich. Online'owy artysta malarz. Ta wiadomość została dostarczona przez system Vogmail. No i jak widzicie, glutki wydają troszeczkę inne odgłosy. Wow. Fajnie, fajnie to wygląda teraz. No ale nie możemy się rozdrabniać, trzeba ratować kolejne gluty. Czy jesteśmy w trzy D, czy nie? Czas odwiedzić rozdział czwarty. Same zmiany. Mamy tabliczkę. Mamy śpiące wirtualne gluty. Witaj na Infostradzie, krainie piękna, nauki, filozofii, architektury, fanfiction. Wszystko, co tutaj widzisz, od wody po liście, wykonane jest z najsłodszych i czystszych informacji. Sprawdź, czy uda ci się je posmakować. Oczywiście to miejsce opustoszało lata temu. To wszystko, co po nim pozostało. Artysta malarz forever. <laughs> O! Więc tak to tutaj wygląda. No dobra, to strzelamy. Hop. <laughs> Czyli tutaj już wchodzimy na nowy poziom. Teraz już nie tam budowanie, wklejenie się do siebie. Tutaj wszystko. Wszystko idzie zupełnie inaczej. Dziu. O, już myślałam, że się nie uda ostatniemu. No, chodź tu. No, nie damy rady chyba jeszcze tak. Tak, tak też jeszcze nie. Ale tak, już damy radę. Mamy dziewięć glutów na cztery. Poszło całkiem nieźle. No właściwie już zbliżamy się praktycznie do końca gry. Ale jeszcze przed nami sporo plansz, które na pewno was zaskoczą. Mnie zresztą też, bo już nie pamiętam właściwie, co tutaj się działo. Forum dyskusyjne. Przeciwdziałanie utracie pakietów. Uhuhu. Tutaj będzie trochę dziamdziania. Okej, tabliczka. To miejsce się rozpada. Infostrada nie jest cała zielona, wiesz? Kiedyś była piękna. Trzeba zaktualizować sterowniki karty graficznej. Idę o zakład, że podkręcimy trochę grafikę na trzecim poziomie. Wirtualny artysta malarz. Dobra. No to strzelamy. Trochę namieszałam, ale musimy uratować tylko cztery gluty, więc teraz wystarczy... Wystarczy nie skopać. Łatwo powiedzieć, co? Chodź tu, kwadraciku. Jesteś mi potrzebny. O, tutaj to będzie zabawa. Okej, dało radę. Też dało radę. O, w ogóle teraz dopiero zauważyłam, że kiedy one lecą, zostawiają po sobie ślad z kodu binarnego. Fajnie to wygląda. Jedynki i zera. O, ale reagują też na gwizdek, to dobrze. Dobra. Mamy wszystkich pasażerów. A, tutaj nie ma kwadracików, więc trzeba będzie... Ojej, tu trzeba będzie się namęczyć trochę. Dobra, spróbujmy tak.
Okej, udało się. Jeszcze raz. Uff. Rzutem na taśmę. Już trochę bezpieczniej trzeba teraz to rozgrywać. Ło, powiedziałam. I prawie bym tutaj zaraz glutka jednego rozwaliła. O matko. Teraz kwadraty robią za nas robotę. Tylko trzeba go, o, złapać. I jeszcze jeden. Uff, okej, jesteśmy w domu. Strasznie mi się podoba ten świat. To jest taka y, miła odmiana w momencie, kiedy już to przyklejanie glutów zaczęło się troszeczkę robić nużące, aczkolwiek tak tylko odrobinę. Twórcy, twórcy wiedzieli, kiedy wprowadzić ten element zaskoczenia. Wirus winogronowy. O proszę. Dobroczynna infekcja. Hmm. Napisano tu: strefa skażona, wstęp wzbroniony. No dobrze. Tylko teraz... Hmm, no dobrze. Posłuchamy ich w takim razie. I przerzucamy, przerzucamy. A! Okej. Zobaczymy, co się z nim teraz stanie. Leci tutaj. O! Ciekawe. Dobra, ten mały czerwony bohater nam tutaj zaraz obada sytuację. A. O, nice. Wow, to w sumie dobrze, że tak się stało, bo wtedy w przeciwnym razie pewnie wszystkie te gluty przerzucałabym przerzucałabym na górę, a okazałoby się, że kompletnie niepotrzebnie.
Wiadomo, wszystko co czerwone jest fajne. <laughs> Trzy raczej nie wystarczą, co? Może spróbujemy tak z dystansu. Hop. Nie. Nie da rady. Za wysoko to wisi jeszcze. Ups. Chodź, mały czerwony przyjacielu. Red zna dla ciebie idealne miejsce. Hops. I hops. Dobra, to wyprodukujemy ich jeszcze trochę. Oj. Trzeba ostrożnie tutaj. Dopiero teraz zauważyłam te, te zębatki. Dobra, niech to się uspokoi w takim razie troszeczkę. Dobra, przyczepił się, ale... Mm. <laughs> Kurczę, boję się. To już tak niebezpiecznie. Ach. Dobra, teraz może niech ten pójdzie na dół. Postaramy się, żeby nie było katastrofy. <laughs> O fuck. Nie, nie, nie. O nie, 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 tylko nie tu. O, Jesus. Za mocno rozhuśtałam, za mocno. Delikatnie. Delikatnie, bez... O, bez nacisku żadnego. Dobra, mamy jeszcze jakieś czerwone, jeszcze potrzeba. Wydaje mi się, że jeszcze tak jeden, maksymalnie dwa będą potrzebne. Ostrożnie, ostrożnie. Okej, już jest. Nie ma tutaj świetlików, to też mi się nie podoba. O, dobra, jest. Wszystko się zgadza. Dobra, to możemy rozpocząć, że tak to ujmę, przesyłanie danych. Znowu nam wyjdzie. dziewięć, dziesięć nam wyjdzie. Chyba że coś skopię. Nie, dobra. Nie skopałam. Uff, dobra. Jest nieźle. Nadwyżka sześć, tak jest. Ło, prawie dziesięć minut nam to zajęło. Nieźle, nieźle. Następna plansza. Procesor karty graficznej. Niedozwolona modyfikacja. O, jakaś nowa, nowa muzyczka w tle.
Wow. Ładna muzyczka. Nie mam zielonego pojęcia, o co może chodzić w tej planszy. Tutaj wiemy, że jest rura na pewno. <laughs> Tu jaki chodzi śmieszny koleś. I tu też. Jest chyba dziewczynka. No mniejsze, czytamy. To musi być to coś, co przetwarza całą grafikę. Kreatywne serce Infostrady. W instrukcji napisano, że po aktualizacji sterowników grafika zyska dwieście pięćdziesiąt sześć olśniewających kolorów. Moim ulubionym kolorem zawsze będzie zielony. Wirtualny artysta malarz. Jejku, fantastycznie to jest wszystko napisane. Jestem, naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. Aha, trzeba je obudzić jakoś, tylko jak? Myślicie, że to tak... O! O! O, idealnie to zrobiłam. Czyli to tutaj wszystko ładnie krąży. Tutaj dopiero zauważyłam. Wow. Świetnie to wygląda. Dobra, no... Trzeba jakoś... No, no, no. O, świetnie. Dobra. Krąży dalej. Dobra, trafił do domciu z powrotem. No to teraz z tymi będzie zabawa. Uh, ale będzie zabawa. Trzeba jakoś trafić w to wahadełko na dole. O! Gdzie on poleciał? Leci. Może drugi raz trafi. Jest! Trafił. Dobra, teraz będzie łatwiej. Chyba. Fruń, fruń, mały czerwony. O, goddammit. Jeszcze raz. Gdzie on się podział? O, może trafił z powrotem na statek matkę. Dobra, to teraz może takie większe koło spróbujemy. O! Nie do końca o to mi chodziło. <laughs> No dobra, niech będzie. To teraz w tą stronę. Leci, leci, leci. Kółeczko. Spiralka. Jeszcze raz. Wow, aż zniknął z planszy na chwilę. <laughs> Come on! No też mamy śliczny czerwony bukiecik albo kurzą łapkę, jak kto woli. Kurczę, nie mam wyczucia jakoś. Dobra, spróbujemy tak.
To chyba też, to chyba <laughs> też się skończy podobnie. Kurde. O! Dobra, udało się jakoś. <laughs> Fajnie, fajnie to wygląda. A, jeszcze jeden, tak myślę, że jeszcze jeden co najmniej. Może teraz zrobimy w tę mańkę coś. Chociaż chyba, chyba nie o to chodzi. O! E, to było wszystko oczywiście zaplanowane, tak. <laughs> Dobra, jest, jest zasys. No to teraz przerzucamy naszych małych przyjaciół tam. Okej. Jest już pierwszy. <laughs> Ale fantastyczny pomysł, kurczę. O, chyba trochę za mocno wystrzeliłam. I ta muzyczka tutaj też mi się strasznie podoba. Dobra. Udało się, dotarły wszystkie. jedenaście na sześć. Tych już chyba nie możemy uratować. <laughs> Jaki ładny kształt nam wyszedł. Okej. Kreatywne serce Infostrady. Świetna, świetna plansza. Co my tu mamy dalej? Mm, blokady drogowe. No to lecimy. Wsparcie techniczne. O, jakby znajomo. Ojejku! I to normalnie można podnosić. O, to już nie są zdecydowanie glutki, ale, ale są wyjątkowo urocze. Dobra, czytamy tabliczki. Cały świat został wypełniony dźwiękiem stereo i setkami kolorów. Realistyczne fale rozbijają się o ostre odłamki Infostrady. Podróżujący artysta malarz. I wróciły świetliki, jej! A tamten zielony świat też był śliczny. Dobra, rozumiem, że musimy tutaj zbudować kładkę dla naszych glutów. Więc może zajmę się równym ustawieniem. Jak to odwrócić? O, dobra. Czy ja to dobrze robię? Czy to ma być takie dokładne aż? Może powinnam zrobić takie, takie bardziej Stonehenge. I tu się tutaj bawię, a zaraz się okaże, że, że nie wystarczy nam tych... Dobra, teraz już nie będzie tak, tak super mega dokładnie.
Zobaczymy, czy to się nie skończy katastrofą. Czemu ja to robię naprzemiennie? Zamiast sobie ułatwiać robotę, to sobie utrudniam. Aha, coś czuję, że będzie tego za mało. Że będę ustawiać jeszcze raz. No cóż. Ale fantastyczne są te nowe stworzenia. Hops. <laughs> Te dwa tutaj jak się skitrały. No niby nie jest źle, niby się gluty mogą oprzeć na czymś takim. Ile my ich? Cztery musimy je tylko uratować. No to może spróbuję. Najwyżej się cofnie. I polecimy od nowa. E, chyba damy radę, co? O! Dobra, udało się. Teraz pytanie, czy, czy wystarczy nam glutów, żeby się dostać do rury? Powinno wystarczyć. O, nawet teraz już. Idealnie cztery. Dobra. Pewnie dałoby się to zrobić dużo lepiej, gdybym tutaj odrobinę inaczej to ustawiła. No ale jest w porządku. Nasi kwadratowi przyjaciele się bardzo przydali tym razem. Druga plansza z kolei chyba, w której nie ma nadwyżki. Tak nieźle moim <laughs> zdaniem. I tutaj zaraz zaczniemy wchodzić chyba na wyższe poziomy, zdaje się. Tutaj jest jakiś wielki komputer. Czy monitor w sumie, ale... No, nie będę nic więcej mówić, bo, bo jeszcze się wypaplam niechcący. Wyjątek niekrytyczny. Odblokowany. O, znowu ta fajna muzyczka. Znowu nasi kwadratowi przyjaciele. Wow. Okej, jakżeście tam wlazły, gluty. Mhm. Wygląda na to, że ten port jest zablokowany. <laughs> Lol. Rotfl. <laughs> Wiedziałeś, że kiedyś użytkownicy Infostrady wykorzystywali porty do uzyskiwania nieautoryzowanego dostępu? Niestety niektóre z nich okazywały się pułapkami. Chłopski rozum mógłby zadziałać, lecz wymagałoby to miliardów lat obliczeń. Może gdy poprzesuwasz zmienne tu i tam, dane trafią w odpowiednie miejsce. Totalny artysta malarz.
Wow. Oh, czyli to będzie taka troszeczkę jęga tutaj, widzę. O, i już skopałam. Pierwszy ruch i już bam do wody. Czy w sumie nawet nie do wody, tylko... Hmm. Dobra, może korzystając z okazji, że glutów nie ma i tak będę musiała to cofnąć. Co się stanie, jak zrobię to? Gluty pójdą w cholerę. Najprawdopodobniej też. Siup, siup. Dobra. Wykminimy to delikatnie. Uciekaj, sio. Jejku, ale konstrukcja. Uciekajcie, sio. Jak to zrobić? Nie, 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 nie. <laughs> Boże, jaka jestem delikatna. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Ten może wyjść, to już wiemy. Te dwa też. Tego raczej bym nie ruszała. O, to też nie zdało egzaminu. Ojej, dobra. Pomyślę nad tym jeszcze chwileczkę. Hmm. Jednym, <laughs> jednym zgrabnym ruchem nie skopać tego. Red, nie skop tego. A, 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 a. <gasps> Udało się. Nie! O, dobra. Jednak gdzieś tam spadła, ale to nic. Hmm. Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale się udało. Uff. Dobra, mamy to. <laughs> Było łatwiejsze niż, niż wyglądało. No dobra. Dwa gluty więcej. I ukończyliśmy tak jakby pierwszy tutaj poziom, można to tak nazwać. Zostało nam teraz Alicja, Bob i ktoś jeszcze. Farma serwerów. I z pewnością jeszcze tutaj będzie chyba jedna czy dwie plansze w Infostradzie. A tymczasem ja się już z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się!